Gdy nasze oraz zagraniczne służby działają bezobjawowo niczym wirus celebryta, a wręcz przerzucają między sobą ubogaczacy kulturowych, których zaprosiła Angela.
Imprezę sponsoruje Jack Daniel's.
Nie no, Soros sponsoruje tą imprezę, a nasi poligrafi ją tolerują. U naszych zachodnich sąsiadów to już jest problem iść na basen, bo będziesz obmacana niczym przez służby Bodnara. Zresztą u nas robi się podobnie. Problem jest z tym, że tolerujemy te kurki z wiejskiej. Tolerować mamy tylko kurki, które znoszą jajka. Te na przykład znoszą jajka, a te z wiejskiej to w ogóle nie znoszą jajek, a wręcz szkodzą. Na rosół by się nadały. Choć nie wszystkie, bo niektóre to, to tam siedzą od osiemdziesiątego dziewiątego roku, więc no są już po terminie, rosół byłby niesmaczny. Mam nadzieję, że więcej poligrafów zadeklaruje się, że przyjmą subsaharyjskich inżynierów do swojego domu, bo już jedna to zrobiła. Pamiętajcie, znajdźcie adresy osób osłowych i każdego błąkającego się subsaharyjskiego inżyniera zaprowadźcie pod dom osła.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.